Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hej, cześć, witajcie z tej strony Milacker i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Brotato. Jak sami widzicie, e, chciałby się zagrać strzelcem, ale na ostatnim odcinku udało nam się odblokować rybaka, więc wierzcie lub nie, ale mam ogromną chęć wypróbować tego dzwońca. E, Czyli tak, zawsze mamy przynętę, przynęta jest darmowa w sklepie i mamy plus dwa do zbierania za każdą przynętę. I przynęty sprawiają, że niektórzy specjalni wrogowie pojawiają się we wszystkich przyszłych falach, czyli jakby zawsze będziemy mieli tych samych przeciwników, więc wydaje mi się, że na początek dobrą opcją e, myślę, że mógłby się okazać e, pistolet maszynowy. Zagrajmy sobie na poziomie pierwszym, mm, bo wydaje mi się, że to będzie taka bezpieczna opcja. E, drugą sprawą, mój drogi widzu, jest to, że możesz zostawić fapeczkę i suba i dzwoneczka, aby być na bieżąco i nie przegapić live'ów, odcineczków albo czego tam, co jeszcze się da. No, więc tak, wbiliśmy poziom, dostaliśmy, o dziwo, jeszcze w życiu tyle nie miałem materiałów po pierwszej fali, ale to dobrze. I na początek myślę, że jakiś delikatny krytyk, co prawda nie jest zawsze za darmo, bo już widać za jedynkę, ale weźmy sobie. Robal obcych. Siekacz. Kurczę, czy ja chcę sobie aż tak utrudnić na sam start? Myślę, że może nie. Zagrajmy sobie najpierw na... O, tu już mamy takiego zwykłego skurwola. O Jezu, ty. O kurde. O, <laughs> o Jezu. O, no to chyba starczy mi tych przynęt, moi drodzy. O matko jedyna. I te bazyle, one mogą zostać zawsze. O jeny. Dobra, daj więcej kryta, daj, myślę, że obrażenia dystansowe. Okej, na razie myślę, że starczy tej przynęty. W sumie mogę ją sobie zablokować, a będzie z lewej strony, a będzie mi wygodniej. Nie, kolejna przynęta! Co jest? Co jest? Czy ja chcę dwadzieścia zasięgu? No w sumie. Ale w sumie to bym wziął rewolwer, wiecie. osiem zbierania. Na wręcz to my nie idziemy. Eee, nie, nie topesz, myślę, że będzie spoko. Ja cię tupię. Czy ja chcę pukawkę medyczną? W sumie kurde, jak mam tych specjalnych tych... Znaczy docelowo to i tak bym chciał grać na...
O kurwa, rewolwer ma taki zasięg? Ale to jest do przemyślenia. czterysta pięćdziesiąt bazowego zasięgu. Dobra, ale nie, myślę, że zagramy sobie w ten sposób. No. Rewolwer ma fajną szansę na trafienie krytyczne. Ale kurczę, powiem wam szczerze, że no na razie nie widzę tych specjalnych przeciwników. Czyli oni nie zawsze są. Okay. A nie, dobra, są zawsze. No na razie to są takie dupielce level maxi. Dla mnie przynajmniej. Już widzę, że oni zawsze będą się pojawiać i oni chyba będą się też skalować z falą, którą przechodzimy. To nie jest do końca przyjemne. Eee, pistolet, no kurde. No dobra. Eee, obrażeń od żywiołów na razie nie mam. Ciul, weźmy sobie jeszcze więcej, bo to za każdą tą mamy plus dwa do zbierania. Dobra, czyli będziemy mieli cztery do zbierania na koniec fali. No a na razie jak już mamy w sumie takie wyposażenie, to będziemy sobie dawać radę póki co. Dwa rewolwery i dwa S M G. Wydaje mi się też, że mógłbym na to grać nawet, ale... No ale kurczę, no nie wiem do końca, co o tym myśleć. Bo szczerze wolałbym zagrać na same S M G i nie wiem, na przykład jeszcze jakaś szansa na odrzut. Coś w ten teges by było zajebiście. E, prędkość ataku myślę, że sobie wezmę. Mamy pistolet maszynowy, mamy broń laserową, która jest spoko. E, no i weźmy sobie te wysysanie życia. Jak będziemy grali na S M G. Miejmy nadzieję, że się uda tak zagrać. Chociaż kurczę, wydaje mi się też, że no, samą broń palną powinniśmy zagrać, wiecie, na takie mieszańce. Ale zobaczymy. Mówię, jak już mówiłem, wolałbym grać na same S M G, bo duża szansa na kryta, e, duża szybkostrzelność równa się naprawdę masa obrażeń. I do tego jakbyśmy mieli trochę odrzutu, chociaż jedną rękawicę bokserską, to przeciwnicy już by mieli problem do nas podejść. Ale jak na razie może być na trzy S M G, dwa rewolwery też sobie radzimy całkiem przyzwoicie. No. Eee, skalowanie obrażeń mogę w sumie wziąć. Mamy kolejny pistolet maszynowy. Mogę wziąć kolejną przynętę. Wydaje mi się, że jestem w stanie podołać. Fioletowy rewolwer, to jest fajne, pociski przeszywające cele i tutaj mamy obrażenia dystansowe kosztem regeneracji. Co prawda, no, to będziemy mieli zero regeneracji, no ale jeden do obrażeń dystansowych to jest, myślę, że dobry interes.
Dobra, te paszczury. Już wiemy, że one będą zawsze z nami. No najgorsze to są te ich daszowania, nie? Kurczę. Tak na grubości poszedłem na początku, ale myślę, że damy radę. I w następnym odcinku wydaje mi się, że mam, miałbym chęć sobie zagrać albo streamerem, tylko musielibyśmy zagrać pod coś, co ma duży zasięg i żeby sobie strasznie zwiększyć zasięg. Ponieważ streamer ma coś takiego, że jak stoi w miejscu, to zwiększają mu się zdobywane materiały. No i nie powiem, ale wtedy tamten przedmiot, mm, który zbiera nam każdy materiał z mapy, byłby, o Jezu, czymś rewelacyjnym. Póki co dalej sobie zwiększamy prędkość ataku, przeszycie to... O, cztery szybkości, sześć zasięgu. Wydaje mi się, że przyda mi się więcej szybkości. Przynajmniej na początku. No i dobra, jedziemy dalej. Nie ma co. Jak coś, to zawsze jeden rewolwer mogę sobie ulepszyć na niebieski, co też będzie spoko, jak będę miał kolejnego S M G. Ale widzę, że on, ten rewolwer troszeczkę tutaj kara. Zwłaszcza jak wejdzie jakiś ładny kryt za pięćdziesiąt. <clears throat> No i mamy szansę na przeszycie, to też jest dobre, bo jak sobie zwiększymy obrażenia i pójdą nam te same S M G w sklepie, to o cie panie, co my będziemy z nimi robić? To wy sobie nie wyobrażacie. Jeszcze jakby doszedł nam do tego odrzut. O Jezu. Albo minigun chociaż. Albo chociaż jeden minigun. No. Też by było ciekawie. Ale dobra, na razie nie ma co się tutaj rozmarzyć. Wydaje mi się, że dziewięć życia jestem w stanie wziąć. To będzie duży progres. pięć zbierania. Minus pięć wrogów. Wydaje mi się, że nie. Fioletowy pistolet maszynowy. Szansa na kryta. Zwiększmy sobie, ile już mamy? czternaście. No to jak strzelamy... Jak szybko my strzelamy? zero trzynaście. To w ciągu jednej minuty strzelamy coś koło cztery i pół raza? Albo pięć razy, o, może coś takiego. Coś, coś pojebałem. Zawsze bym słaby z religii, wybaczcie. <laughs> No ale, ale wiesz, o co chodzi. No i tutaj już widać, że te czternaście procent to zaczyna robić robotę. Mówię, bazowe obrażenia mamy bardzo małe, bo mamy szare bronie na poziomie bazowym. Statystyk, jeżeli chodzi o zwiększenie obrażeń dystansowych, też nie mamy jakichś dojebanych, ale będzie dobrze. Czuję to, że będzie dobrze. Jak coś, to zawsze, żeby sobie zwiększyć obrażenia, możemy wziąć jakąś przynętę. Więcej elitarnych przeciwników równa się, nie wiem. Ale coś by to nam dało, prawda? <laughs> Dobra. Okej, dwieście dwadzieścia dziewięć materiałów, trochę tam dostaliśmy. Wydaje mi się, że mógłbym poszukać sobie... O właśnie tego. Ciebie. Okej, czyli tak jak mówiłem, łączymy sobie rewolwer, kupujemy ciebie. Wezmę sobie przynętę, zroluję. Ty jesteś spoko, ciebie sobie zablokuję i wezmę sobie jeszcze jedną przynętę. Na razie mamy ich sześć. Więc... no, chyba będzie dobrze. O Jezu, no może nie do końca. O kurwa. O Jezu. A dobra, fajnie, że mamy trochę tej regeneracji. Znaczy regeneracji, tej szansy na wysys-, wysysanie zdrowia. A na razie się muszę wstrzymać z przynętami. Oj, zdecydowanie. Choć dużo materiałów nam poleciało z tych przeciwników. To też jest w sumie spoko. Czyli jakby na razie na nich mamy bardzo małe obrażenia. Wiadomo, nie mamy jakiejś super broni czy coś. Ale jakby wystarczy przed nimi spierdalać i ich karać. To też jest zawsze jakiś pomysł, prawda? Taktyka Run Forest myślę, że przeważnie się sprawdza w tym Brotato. Ale na razie to nawet i na takiego Run Foresta nie mogę liczyć, bo jestem za wolny. Choć na tamtych mi wystarczyło. No i dobra, teraz mamy coś sexy. Wydaje mi się, że prędkość ataku. Mamy kolejny poziom, obrażenia dystansowe jak najbardziej. Szczęście unik. Niestety nie mogę zrezygnować z szansy na wysysanie, bo będę po prostu w dupie. Prędkość ataku, kryt zasięg, obrażenia dystansowe, prędkość i... No w sumie każdy item jest spoko. Mogę kupić tylko jeden. E, mały gekon jest spoko. Wydaje mi się, że wezmę sobie... Mm, ciebie, bo ty mi dasz więcej. A ciebie sobie zablokuję. Mamy też pięćdziesiąt dziewięć zbierania, to też jest dobry wynik. Myślę, że nie jest najgorzej jak na razie. Wiadomo, jak się pojawi ta fala elitarnych, to wystarczy przed nimi spierdalać, gdzie pieprz rośnie, ale jak ich nie ma, tak jak teraz, co jest w ogóle dziwne, to wydaje mi się, że oni za chwilę tak z dupy się pojawią. A może i nie? Nie wiem. Kurde, to dziwne. Zobacz sam, jak gumi się z kaczotami siam. Ej, naprawdę, ty nie ma ich. Halo, gdzie jest fala tych pojebów? No ale to był dobry interes. Te przeszywanie zabrał nam dwadzieścia obrażeń, ale robi jeszcze dodatkowe dipsy. I mamy pierwszy przedmiot w dziesiątej fali. Jej. Dzięki Grożo, mnie pamiętałaś, kochana jesteś. Ale jak to mówią, lepiej późno niż wcale, nie? No i dobra, dwieście czterdzieści materiałów. Obrażenia kosztem zasięgu zdecydowanie szybkość, żeby przed nimi spierdalać. Zwiększam sobie obrażonko. No, przepraszam.
Eee, szansa na kryta. Obrażenia wręcz, ale wydaje mi się, że nie chcę. Ciebie bym sobie wziął. Nad tobą muszę się zastanowić. Ciebie zdecydowanie wezmę i ciebie też wezmę. No. Chociaż kurwa, z tą wielkością wybuchu. Dobra, zablokuję, bo i tak będę miał darmową wymianę. A jestem cholernie ciekawy, czy mi się opłaci kupować ten przedmiot. Ała. Ale mi zadrzebał. O no, rewolwer jak pierdolnie z krytem, to za stówkę. To już jest fajny wynik. On jest właśnie taki trochę bierny, ten rewolwer, bo on potem przez jakiś czas w ogóle nie strzela. To też jest e, broń do zastanowienia się. Choć obrażenia ma fajne. Zasięg ma w ogóle świetny. Nie wiem, czy ten zasięg nie jest jednym z lepszych jak na, na obecny mój poziom, jaki mamy. Ale widzicie, już tutaj karamy tych dupielców. Większe wysysanie zdrowia nam się przyda. Na razie nie będę brał przynęty żadnej, bo to może się źle skończyć. W tamten pocisk celowo wlazłem, jakby ktoś się pytał. Więc spokojnie. dwieście osiemnaście, tak. Eee, metal ciebie. Kurwa, nie chcę chyba jednak. Wysysanie zdrowia, spoko. No i szesnaście materiałów to myślę, że zasejwuję, bo to jednak jest troszeczkę. Dobra, mamy poziom, co najważniejsze. Ale jeszcze brakuje mi chyba prędkości ruchu, tak mi się wydaje. No, na razie jestem jeszcze taki przyjebany. A też wybaczcie, że może brzmię jakoś tak, jakoś bez emocji, jak ktoś dotrwał w ogóle do tej minuty. Ale jakby to ująć jakąś godzinę, godzinkę temu, no lepsza, może z półtorej godziny temu wstałem i jakby jeszcze się nie rozgadałem. Więc wiecie, o co chodzi. No ale miałem ogromną chęć sobie zagrać, coś nagrać dla was, więc mówię, trzeba sobie zrobić kawę, zjeść jakieś śniadanie i można tutaj jechać z tematem. Mamy kolejny przedmiot, mam nadzieję, że to będzie coś ponętnego. Jeżeli nie, no to trochę słabo. Przez chwilę myślałem, że tam gościu biegnie z przedmiotem, niestety tak się nie okazało. cztery inżynierii kosztem obrażeń, dzięki za kasę, mordo. Eee, no obrażenia dystansowe. To to mi się w ogóle nie przyda, nożyczki. No nic ciekawego. Cztery szybkości. Mam mało życia. Wezmę sobie szybkość. Pistolet maszynowy. Czy ja już chcę mieć czerwony?
Eee, wiecie co? Wydaje mi się, że wolałbym mieć drugi fioletowy i króliczka bym sobie zablokował na drugą wymianę. Jakby to też jest dobry interes. Na oszczędzenie kasy. Bo czym dalej z falą, albo może nie wiem, to też się skaluje od poziomu. Może też czym wyższy poziom, tym droższe są te wymiany. Więc wiecie, a czasem można sobie porolować jakieś trzy cztery strzały w sklepie. Oczywiście jak gotówka nam pozwala, tudzież materiały, jak zwał, tak zwał, na jedno wychodzi. Ale już widzę, że cebulka była dobrym wyborem, ponieważ te trochę szczęścia nam no, aż tak dużo nie da, tym bardziej, że nie gramy na szczęście. A movement speed zawsze jest w cenie, więc wiecie, o co chodzi. Myślę, że jakbym dostał generator, to byłbym uhaharzony, bo już tej prędkości ruchu wydaje mi się, że mamy coś koło dwudziestu, co za tym idzie, mamy, mielibyśmy zwiększone obrażenia o dwadzieścia, no ale to się zobaczy. Jak na razie się na to nie zapowiada. Zdobywany pedek kosztem wyssanego, no to jest za dobre, muszę przyznać. Fasolowy belwer jest za dobry. Eee, szansa nakryta zdecydowanie. Eee, I teraz tak, mamy pistolet maszynowy, którego we... Halo, kurwa. Aha, czyli króliczek mi nic nie daje? Czy to jak to działa od następnej fali? Wydaje mi się, że chyba od następnej fali. A nie natychmiastowo, no ale to zaraz tutaj ogarniemy. Ale już widać, że ten exp, te czterdzieści doświadczenia daje nam zdecydowanie więcej, choć w sumie nie wiem też, czy to było takie dobre, bo mamy mniej materiałów, a materiały równają się doświadczenie dla nas. Kurde, nie wiem teraz, czy sobie nie strzeliłem w kolano. Aj. Chociaż niektóre materiały mam razy dwa i to pytanie, czy to też się liczy z doświadczeniem. I póki co idzie nam troszeczkę za łatwo, więc myślę, że teraz sobie kupię z jakieś dwie, max trzy przynęty? Chyba tak bym spróbował zagrać. A to fajnie by nam zwiększyło obrażenia i dało dodatkowe materiały, no. I chyba będę musiał tak zrobić, bo malutko zarobiliśmy. Na pewno szukamy obrażeń dystansowych. Come on. Dokładnie, całą kasę, co miałem, wszystko poszło na to, więc zajebiście. Peszetka, obrażenka, szybkości. Tak. Ciebie wezmę. A nie działa, tylko od następnej tury. No spoko. Eee, nie chcę obrażeń od żywiołu. Weźmy sobie ciebie.
E, obrażenia dystansowe, spoko. Weźmy sobie jeszcze jedną przynętę. To jest ryzyko jak chuj, bo wziąłem teraz trzy przynęty. Jestem, o kurwa. O Jezu. Ile tego tutaj się namnożyło. <laughs> Ale chyba z elitarnych przeciwników prawie zawsze mamy materiał. Więc chyba poszliśmy troszeczkę do przodu, jeżeli chodzi o zarobek. No, myślę, że może być coś w tym stylu. Ale jak ja bym chciał sobie zwiększyć wysysanie życia, Jezu. Bo naprawdę to jest mało, co my mamy. Jeden potężniejszy przeciwnik nam pierdolnie homonto i już jest po nas. Wystarczy, że weźmie pół życia, a nie będzie załóżmy tyle jedzenia na ziemi. Skurde. Jak na razie to nie idzie źle. <clears throat> Ale wiadomka. Jestem ciekawy, co się stanie później. O, tu jakiś losowy pocisk leciał. Chociaż dobra, mamy więcej materiałów. Max P Z regeneracja, wezmę pół, pół, a płonięcie, kurwa, przeczytałem połknięcie. Obrażenia dystansowe I moi drodzy. Pamiętacie, o czym ja mówiłem? Dokładnie. Dobra, rewolwerku, mój ty kochany. Wiernie mi służyłeś, ale wybacz. Chuj mi w dupę kupię. Pistolet maszynowy. Minus pięć szybkości wroga. Wydaje mi się, że byłbym w stanie go wziąć. Weźmy sobie jeszcze raz, to będziemy mieli dziewięćdziesiąt sześć, czyli będziemy mieli prawie razy dwa nasze obrażenia. Zwiększone o sto procent. Jak sami widzicie, nasz Gatling Gun, tudzież minigun działa rewelacyjnie. Choć ucieszyłbym się, gdyby trafił się jeszcze jeden. No ale wiadomo, nie można mieć wszystkiego w tej grze. Ale to już jest i tak ładna sieczka. No. Naprawdę. Ładnie to wygląda. Zaczynamy czyścić mapę. Biegam w tych przeciwników i oni nie są w stanie mi nic zrobić, a jakoś... No nie mam super ulepszonych tych statystyk. Kurczę, naprawdę. Ej, rybak nie, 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 nie jest taką złą postacią. Wydaje mi się, że jest jak na razie jedną z takich bardziej przyjemniejszych. No ale zobaczymy. Na razie gram nim pierwszy raz, więc... Zresztą jak sami widzicie, sam się uczę wszystkiego. No ale minigun to już nam zwiększył regenerację. On chyba strzela jakby dwukrotność S M G. Szansa na unik w sumie wziąłbym. Wysysane życie zdecydowanie. I teraz tak, pokaż mi co ty ile strzelasz. To zero sześć.
No, czyli... Czyli fajnie, to już działa. Dobra. Pistolet maszynowy, ślimaczek. Chuj, weźmy sobie jeszcze jakąś tą. Pięć szansy na unik. Wiecie co, wziąłbym sobie tą adrenalinę tak na w razie W. I myślę, że też szczęście. I jeszcze jakąś przynętę. Nie chcę też przesadzić jakoś zbytnio. Chuj. Dobra, ale już teraz starczy na razie przynęt. <laughs> Dobra, są te dupielce. Spoko. No, odrzut jeszcze byłby przyjemny. Zdecydowanie. No i wtedy nikt by do nas nie podszedł. No ale już tam nie będę zbyt dużo wymagał tej gry. Jak na razie to i tak nas ładnie obdarowała minigunem. Co jest w sumie spoko opcją. Ale nie, nie dostałem jeszcze tego przedmiotu, który po zabójstwie przeciwnika powoduje, że leci jakiś losowy pocisk w kierunku. Kurde, ej. Właśnie teraz sobie tak... W ostatnich od kilku odcinkach, co mieliśmy, to prawie zawsze miałem albo to, albo to, że yy, po zabójstwie przeciwnika jakiś tam przeciwnik otrzyma trochę obrażeń. A na razie nul. Kurde. Halo, gro, zadbaj o mnie. Dobra, fajna ilość materiałów. Nie chcę. Eee, spróbujmy trafić sobie prędkość ataku, myślę. Nie. Fajna szansa na kryta, ale nie. Eee, szary pistolet maszynowy. Mogę wziąć. Inżynieria. No, za, za mało mamy tych drzew, dlatego nie będę ryzykował. Obrażenia dystansowe. Ale to są dalej obrażenia. Regeneracja kosztem wysysania. Nie chcę. E, to by było fajne, gdybym grał na jakieś podejście typu na odległość nieświeżego oddechu, no ale nie gram na to, więc... Więc cóż, cóż mogę rzec? Kurwa. To się nazywa dopiero przynęta na karpia. Albo na szczupaka. Nie no, na szczupaka, kurwa, rybak to poluje na szczupaka. Albo na jakiegoś suma, kurwa, co siedzi dwadzieścia lat w jednym jeziorze. Jakby, jak ktoś się zna na rybach, to sorry. Ja mówię tylko tyle mniej więcej, co wiem. Albo co się orientuję z takiego slangu rybackiego. Na rybach byłem, nie wiem, w życiu może gdzieś kilka razy. <laughs> Pamiętam, jak miałem chyba osiem czy dziewięć lat, to u dziadka byliśmy nad, nad bagienkiem.
Eee, a tak to już potem historia z byciem rybakiem się u mnie skończyła. No bo przeważnie nie było czasu. Wie-, wiecie jak to jest, prawda? osiem regeneracji. O, smutny pomidor za darmo. To bym miał ile? dziewięć. Yy, będę miał dwadzieścia pięć życia, dobra. O kurwa, blup jest fajny, ale... Nie, blupa nie chcę, bo mi zre-, zmniejszy obrażenia. Tego akurat nie przełknę. E, dwa H P, pięć obrażeń i pięciu wrogów. Wziąłbym, wydaje mi się. E, max P Z pancerza i szybkości kosztem czterech kryta. Chyba nie. Wyjątkowo sobie odpuszczę. szesnaście zbierania na tę przedostatnią falę. Dobra, połączmy sobie, weźmy jakiś niebieski. zero dziewięć, no i tu już, tu już się zaczynają obrażenia. Pistolet maszynowy, oh yeah. Zrolujmy sobie coś jeszcze. Pancerze szybkości. Kurwa, no nic ciekawego nam nie leci. No na razie to licho wygląda ta nasza regeneracja. Tego smutnego pomidorka wziąłem, tak wiecie, jakbyśmy się bili z bossem. <clears throat> To, to mogłoby nam dupkę uratować, bo wiecie, te wysysanie nie zawsze jest, czy jest przeważnie, ale nie zawsze na tyle, ile byśmy chcieli, bo to będzie nas dalej leczyło po jednym punkcie. No a ta regeneracja, myślę, że jak dostaniemy jakiś losowy pocisk, załóżmy, mam pięćdziesiąt dwa H P, dostaniemy od przeciwnika, nie wiem, za dwadzieścia pięć i za chwilę od drugiego za dwadzieścia pięć, czy tam za dwadzieścia sześć. No nie wiem, jak wam to wyjaśnić, ale wiesz, o co chodzi, że ta regeneracja może nam dupkę uratować, że będziemy mieli na przykład jeden H P i zdążymy się potem trochę zregenerować przez to, że strzelamy do przeciwników. W skrócie. To o, tak to chciałem ująć. Dobra, mamy pięćset siedemdziesiąt materiałów, co jest ociepanie nieziemską ilością. E, kolejny pistolet maszynowy zdecydowanie. Magazynek spoczko. Szansa na kryta. Obrażonka. Zasięgów nie chcę, chociaż mogłem wziąć. O, no to już więcej. O, come on! Czemu tak późno? Znaczy to i tak mi nic, nic nie da. Mogę jedyne co to wziąć sobie jeszcze przynętę. Ale teraz będziemy mieli walkę z bossem, więc... No niestety. Zablokuję sobie może. Dobra, jak na razie to powiem wam tak. That's a lot of damage.
O. Akurat tego bossa lubię, wiecie, on jest przyjemny. No i rozdupiliśmy go. dwadzieścia siedem minut. Yy, przedmiot przynęta trzy, regeneracja P Z. W następnej fali pojawią się dodatkowe opcje z łupami w liczbie dwóch. O kurde, ale zajebisty przedmiot. I wydaje mi się, że to był chyba jeden z rekordowszych odcinków, bo był naprawdę krótki. Rozjebaliśmy wszystko chyba w ciągu dwudziestu siedmiu minut z moimi analizami i przemyśleniami, tak więc moi drodzy, myślę, że to by było na tyle. Jeżeli wam się podo- podobało, zostaw łapeczkę w górę, suba i dzwoneczka, aby być na bieżąco i niczego już więcej nie przegapić. Dzięki raz jeszcze, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!